Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w czwartym dniu naszego wspólnego nowennowania z naszymi węzłami, które Panu Bogu powierzamy. Nie traćmy czasu, nie ma co, tylko się módlmy. Zapraszam. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Rachunek sumienia. Jak zawsze na początek chwila ciszy, potem przepraszamy i potem będziemy się modlić. Duchu Święty, Ty, który przenikasz nasze serca, Ty, który jesteś prawdą pochodzącą od Boga, przeniknij nas światłem Twojej prawdy. Pozwól nam zobaczyć nasze grzechy i słabości, a nade wszystko stań się dla nas pośrednikiem, abyśmy potrafili oddać je naszemu Bogu, abyśmy Tobie potrafili je oddać, bo tylko Ty możesz je zniszczyć, tylko Ty możesz usunąć nasze zło. Oddajemy je w Twoje ręce i prosimy Cię, zabierz je od nas, bo Ty żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. Amen. Modlitwa na czwarty dzień nowenny. Święta Matko ukochana, dobra dla wszystkich, którzy Cię szukają, ulituj się nade mną. Składam w Twoje dłonie ten węzeł. Tutaj wymień tę sprawę, o którą się modlisz.
Nie pozwala mi on trwać w pokoju, paraliżuje moją duszę, przeszkadza w kroczeniu za Panem i w oddaniu życia na Jego służbę. Rozwiąż ten mój życiowy węzeł, o Matko moja. Uproś u Jezusa uzdrowienie mojej sparaliżowanej wiary, która chwieje się pod wpływem uderzeń kamieniami. Wędruj ze mną, Matko ukochana, i pomóż, bym zrozumiał, że dzięki tym kamieniom mogę stać się silniejszy, że one pomagają mi w wewnętrznym wzrastaniu, w tym bym przestał szemrać, nauczył się w każdej chwili dziękować i ufny w Twoją moc zachował duchową radość. Amen. Maryjo, rozwiązująca węzły, módl się za nami. Kto chce doświadczyć ciepła, zbliża się do Maryi, która jest odbiciem promieni słońca. Modlitwa do Maryi rozwiązującej węzły. Dziewico Maryjo, Matko pięknej miłości, Matko, która nigdy nie opuszczasz dziecka wołającego o pomoc, której ręce nieustannie pracują dla dobra Twoich umiłowanych dzieci, a serce przepełnia Boża miłość i nieskończone miłosierdzie. Zwróć ku mnie swoje spojrzenie pełne współczucia. Ty wiesz, jak bardzo brak mi nadziei i jak cierpię, i wiesz, jak te węzły mnie paraliżują. Maryjo, Matko, której Bóg powierzył rozwiązywanie zawiłości serc Jego dzieci, w Twoje ręce składam wstęgę mojego życia. Nikt nawet zły nie może pozbawić Cię możliwości udzielenia mi miłosiernej pomocy. Nie ma takich węzłów, których Ty nie mogłabyś rozwiązać. Matko Wszechmocna, proszę, weź dzisiaj tę zawiłość dla chwały Boga, dzięki Twojej łasce oraz mocy wstawiennictwa u Twojego Syna Jezusa, mojego Wyzwoliciela, rozwiąż ją i rozwiąż na zawsze. Jesteś pocieszeniem danym mi przez Boga, umocnieniem moich wątłych sił, ubogaceniem w mojej nędzy, oswobodzeniem od wszystkiego, co przeszkadza mi być z Chrystusem. Przyjmij moje wołanie, chroń mnie, prowadź i strzeż. Ty jesteś moją najpewniejszą ostoją. Amen. Maryjo, rozwiązująca węzły, módl się za nami. Czwarty dzień, kochani, zrobiony, czwarty raz pomodlone. Jesteśmy tak prawie w połowie. Zapraszam na błogosławieństwo końcowe. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Dobrej nocy, pięknej nocy, ściskam was bardzo, błogosławię was bardzo, jak to właśnie przed chwilą się wydarzyło. Śpijcie najlepiej i widzimy się, słyszymy się jutro. Wszystkiego dobrego, dobranoc, z Bogiem. Pa.